Dzień dobry. Każdy, kto popiera antychrysta, jest Judaszem. Judasz sprzedał Pana Jezusa za 30 srebrników. Nie zrobił tego bezinteresownie. Sprzedał za pieniądze. Sprzedał swoje zbawienie. To nie były wielkie pieniądze. Za to można było kupić niewolnika. No, to trochę to było. 30 srebrników. Dzisiaj też tak jest. Każdy, kto popiera antychrysta, popiera go z jakiegoś powodu, tak? Oczywiście z tego, że ma problem z mocą zła. Liczy na to, że będzie miał jakiś sukces finansowy. Liczy, że będzie mu lepiej. Finansowo. Bo wie, że głosuje na antychrysta. To mu nie przeszkadza. Najważniejsze dla niego, żeby mieć lepiej finansowo. Dokładnie jak Judasz. Tylko ludzie nie uczą się historii. Judasz został potępiony. Sprzedawanie Chrystusa za 30 srebrników to fatalny biznes. Sprzedać swoją wieczność za 30 srebrników. I tak jest dzisiaj. Każdy, kto popiera antychrysta, kimkolwiek on jest, czy kandydat na prezydenta, czy jakikolwiek inny antychrystem jest, to po pierwsze człowiek staje się antychrystem i Judaszem. Sprzedaje swoje wartości, sprzedaje swoje życie wieczne za drobne grosze, że będzie miał pęto kiełbasy, a straci życie wieczne. To jest niewyobrażalna głupota. Niewyobrażalna. No, ale tak to jest. Tak to jest. Ludzi bez mózgu jest całe mnóstwo. Ludzi, którzy za miskę soczewicy sprzedadzą coś ważnego. Za 30 srebrników sprzedadzą swoje zbawienie. Za grosz, za złotówkę dadzą się. <laughs> To jest przerażająca tragedia głupoty ludzkiej. Bo gościu wygląda dobrze, inteligentnie, dobrze mówi, <laughs> nie jąka się, nie sapie. Nieprawdopodobne. A to, że walczy z Bogiem <clears throat> i że jest antychrystem, to nie przeszkadza. To nie przeszkadza. Najważniejsze, żeby jeszcze przez kilka lat mieć lepiej. No trochę lepiej, przecież wiadomo, że nie dużo, ale za troszeczkę lepiej. I za to człowiek sprzeda swoje życie wieczne. No, <laughs> Nieprawdopodobne, ale tak to jest. No, każdy ma wolną wolę i kombinuje na swoje sposoby, jak poprawić swoje życie, nie licząc się z tym, że są to konsekwencje na życie wieczne i że człowiek, który popiera antychrysta, sam pakuje się do piekła, do strasznego kotła. Jak ktoś nie wie, jak to tam wygląda, to polecam objawienia w Fatimie, świadectwo Faustyny, która tam była, i wielu innych, którzy za życia tam byli. No ale jak do kogoś nic nie przemawia, no trudno. Żeby coś rozumieć, to w głowie trzeba mieć mózg i w tym mózgu szare komórki. Jak się tego nie ma, albo już jak się z mocy zła, no to no niestety. Są wśród nas tacy ludzie, którzy pójdą na potępienie wieczne. Straszne. Ale sami to robią. Sami się wpychają do kotła. Dobry Boże, ja Ci serdecznie dziękuję za wszystko. Duchu Święty, oświeć nas wszystkich, abyśmy wszyscy widzieli, co czynimy. Ja wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przypominam, że to moja prawa ręka, a kamera odwraca stronę. Tu napisane rodzynki. Miłego dnia wszystkim życzę. Przecudowna Matko i wszystkie z całym pamięci, dopomóżcie nam w tej walce z mocami zła, abyśmy nie stawali się Judaszami, którzy sprzedają swoją wiarę i wieczność za grosze. Dobry Boże, dopomóż nam wszystkim.